W dniu dzisiejszym podpisaliśmy dwa projekty z dofinansowania w ramach programu Kapitał Ludzki na wsparcie projektów popularyzujących nauki techniczne, nauczanie matematyki w szkołach ponadgimnazjalnych, projekty Politechniki Świętokrzyskiej. Dzięki temu Politechnika przyczynia się do promocji kształcenia technicznego, promuje siebie jako uczelnię, przygotowuje młodzież do egzaminu maturalnego z matematyki. Jak wiemy, od zeszłego roku jest to już obowiązek każdego maturzysty. Projekt, który rozpoczął się 2 lata temu, dzisiaj można powiedzieć wieńczy sukces w postaci wzrostu liczby studentów Politechniki o kilkadziesiąt procent rocznie. Także warto kształcić w kierunkach technicznych, warto przygotowywać młodzież do nauki na kierunkach technicznych, bowiem one są bardziej wzięte na rynku pracy i gwarantują większą pomyślność młodego człowieka w znalezieniu dobrej, dobrze płatnej pracy.